Cześć, witajcie kochani, tutaj Marcin z kanału Moją Drogą. Witam was bardzo serdecznie, czule i mile. Jak fajnie mi się dziś tutaj siedzi w tym samochodzie i czeka, nie? A tak sobie pomyślałem, że jednak ta cierpliwość to cecha zwycięzców, nie? <laughs> Kiedyś tak bardzo niecierpliwy byłem, tak bardzo chciałem, żeby coś się cały czas działo, nie? Żeby cały czas ten mój mózg, żeby cały czas ten mój umysł odbierał jakieś bodźce i był zajęty czymś, nie? A dzisiaj jak ważna jest dla mnie ten spokój, cisza i ten wewnętrzne uspokojenie. Dzisiaj przyjechałem właśnie tu w pewne miejsce i tak się składa, że muszę chwileczkę poczekać. I mi się bardzo miło czeka, nie? Że jestem ze sobą właśnie dzisiaj pogodzony, <laughs> że po prostu lubię swoje towarzystwo, nie? I nawet takie siedzenie w samochodzie, pomyślałem, że wykorzystam to na nagranie tego filmu i powiedzenie o tym, jak bardzo siebie dzisiaj lubię, jak bardzo akceptuję właśnie dany moment, że przyjechałem troszeczkę za wcześnie i równie dobrze mógłbym się tłuc, że kurczę, a dlaczego tak wcześnie, mogłem coś innego zrobić, nie? Ale ja dzisiaj wiem, że w tym nie, że to nie tędy droga, że to właśnie tak ma wyglądać, że ja mam pewne tematy w głowie, które muszę przerobić i właśnie ta cisza mi jest do tego potrzebna. Już dzisiaj nie używam do tego używek, ani innych uciekaczy, ani innych rzeczy, które po prostu nie pozwalały mi na tę chwilę kontemplacji, na tę chwilę właśnie ciszy ze sobą samym. I przez to byłem niecierpliwy, bo ja zawsze potrzebowałem jakiegoś bodźca, jakiejś torpedy z zewnątrz, nie? Żeby się pobudzić, nie? Ja dzisiaj czuję, że tego nie mam potrzeby takiej, nie? Bo dzisiaj właśnie odpowiada mi moje towarzystwo. Dzisiaj jestem w pełnej akceptacji swojej osoby, takim jakim ja jestem. Nie interesuje mnie po prostu to, co się dzieje na zewnątrz mnie, nie? Że po prostu nie ma to na mnie takiego wpływu, jak to miało kiedyś, nie? Że ja po prostu leciałem jak ten wiatr, nie? Po prostu byłem po prostu na wszystkie strony, nie? I to było coś takiego, że właśnie to uzależnienie się od tych cudzych emocji, nie? Byłem uzależniony od cudzych emocji, nie? Że ja po prostu dawałem siebie tak wciągać w różne gry. Ale ja wiem dzisiaj, że to było mi potrzebne, nie? Żebym ja właśnie z tego doświadczenia skorzystał, zrozumiał to i dzisiaj właśnie wam o tym mówił, że właśnie żeby ten spokój osiągnąć, to potrzebny jest jednak, potrzebno jest doświadczyć burzy, żeby móc docenić ten spokój.
I powiem wam właśnie jeszcze tutaj taką pewną bajkę, znaczy bajkę, taką przypowieść buddyjską, nie? O pewnym mistrzu i o jego uczniach, gdzie ci uczniowie byli bardzo niepokorni, bardzo hałaśliwi i nie odpowiadało to mistrzowi, nie? Że on chciał po prostu jakoś im przekazać pewną prawdę. Więc poprosił jednego ucznia, żeby przeszedł się do miasta po sól, nie? No i ten uczeń poszedł po to sól, wrócił z solą i teraz i mistrz do niego mówi: to słuchaj, chcę, żebyś teraz wlał do szklanki wody i posolił tą wodę. Wsypał to sól, którą przyniosłeś do tej szklanki wody i ją wypił, nie? A ten uczeń tak myśli, myśli, no ale po co, po co, nie? Ale w jednym momencie mówi, dobra, to zrobił, nie? I wypije, nie? I walnął to szklane. I w pewnym momencie ten mistrz się jego pyta, no i co, jak ci smakowała ta woda z solą, nie? On mówi, to było obrzydliwe, to było tak niesmaczne i skrzywiłem się i po prostu nie wiem, czy już więcej napiję, po prostu tak to mi nie odpowiadało, takie to było nieodpowiednie, niewygodne dla moich kubków smakowych i dla mojego ciała, że obrzydliwe to było, nie? Okej, dobra, powiedział mistrz. Na drugi dzień zabrał tego ucznia nad jezioro, nie? I kazał mu wziąć tyle samo soli, którą wziął właśnie ze sobą, nie? Do tej szklanki wody. I powiedział mu, żeby wsypał do tego jeziora. I zrobił to, nie? Wsypał tą garść soli do tego jeziora i mistrz powiedział mu, to teraz się napij tej wody z tego jeziora, nie? No i ten uczeń zrobił tak, jak mu kazał ten mistrz, nie? Wsypał to sól i napił się tej wody z jeziora. I później się pyta jego mistrz, no i co, smakowała ci ta woda? No super, mistrzu, w ogóle to nie było wyczuwalne tej smaku soli, w ogóle to jezioro takie czyste. Jeszcze nawet można by powiedzieć, że jakby ten smak i ta świadomość, że wsypałem do niego tej soli i że to nie przeszkadzało mi w ogóle w odczuciu tego smaku wody tego jeziora, tego krystalicznego, czystego, nie? No i ten mistrz do niego mówił, nie? Że ta sól to reprezentuje ból w naszym życiu. Że gdy mamy bardzo zawężoną percepcję, bardzo taką niskie pojmowanie świata, niską świadomość, to ten ból po prostu sprawia, że my jesteśmy nim całkowicie pochłonięci. Że my jesteśmy totalnie wkręceni w tą sytuację, która nas dotyka. I nie widzimy rozwiązań, nie? Ale gdy poszerzamy swoją percepcję, gdy widzimy więcej, że ten ból powoduje, że my wzrastamy, że ten ból jest tak jakby dla nas lekcją, a nie karą i pokazuje nam, że Że my po tym wzrastamy, że tak naprawdę to nie ilość bólu się zmniejszyła, tylko że zwiększyła się nasza świadomość, że zwiększyła się nasza percepcja pojmowania rzeczywistości i tak naprawdę ta sytuacja jakaś życiowa, ten ból, który wywoływała ten ból, ona na nas już nie działa tak, nie? Że po prostu dla nas jest to obojętne, nie? I to jest taka prawda, która wypływa z tej bajki, z tej przypowieści buddyjskiej, którą tak bardzo zrozumiałem, że to my decydujemy tak naprawdę, nie? Że to my decydujemy, czy ta sytuacja na nas wpłynie mocno, czy nie mocno, nie? Po prostu, czy my przerobiliśmy już pewne lekcje i to my decydujemy, czy my będziemy tą szklanką wody, czy tym jeziorem, nie? Ja wam wszystkim życzę, żebyście się właśnie stawali takim jeziorem, kiedy dotykają was różne sytuacje w życiu, żeby to odbierać po prostu jako coś szerszego. Wiem, że do tego potrzebne jest doświadczenie, nie? I to ja nie powiem nikomu, weź ty tak nie rób, no bo to na pewno się przejedziesz, nie? Bo to już będę komuś radził, a to nie na tym polega, że ja ci coś poradzę, żebyś ty zrobił tak inaczej. Bo każdy musi wejść w swoje gówienko, nie? I trochę się w tym błotku potaplać, żeby zrozumieć. Ja dzisiaj już rozumiem, nie? Że ja już mam wybór, że ja już chcę być tym jeziorem, a nie to szklanką posolonej wody, tylko jeziorem ze szczyptą soli i po prostu wzrastać przy tym. I stawać się coraz lepszą wersją siebie i powodować, że ta moja percepcja i świadomość coraz bardziej się poszerza, nie? Że staję się coraz bardziej kochającym człowiekiem, coraz bardziej akceptującym te swoje uczucia, które kiedyś uznawałem za negatywne, a dzisiaj wcale je tak nie uznaję. Ja dzisiaj uważam, że każda emocja, każde uczucie jest potrzebne nam, żebyśmy my coś zrozumieli, bo każde uczucie niesie ze sobą jakąś pewną informację, tylko my musimy nauczyć się ją odczytywać. Także życzę Wam miłej niedzieli. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawiam serdecznie, czule i mile. I ukochujcie siebie, słuchajcie. <laughs> Prosto. Na razie, pa.